Śmierdzi spalonym mięsem. Czemu nie palą tych stosów poza murami?
Jest gdzieś kraina, gdzie żyje więcej takich jak ty?
Zachowuj się przyzwoicie.
Biały wilk, witaj w Pasiflorze. O, widzę, że mnie nie poznajesz.
Witaj. Hmm.
Nie szkodzi, kiedy się ostatnio widzieliśmy, pewnie wyglądałam trochę inaczej.
To było...
Dawno temu przyszliście wtedy z Jaskrem i dwoma niziołkami. <laughs> Ale było śmiechu z tymi malcami. Dotąd to wspominamy.
Przepraszam, ale przyszedłem tu, bo...
Ciszej. Dobrze wiem, po co przyszedłeś. Czekają już na ciebie. Tędy. Idź tędy, na górę.
Wiedźmin Geralt? Właź na górę, szef już czeka.
Geralt, jesteś.
Mogłeś wybrać bardziej ustronne miejsce na rozmowę o zamachu.
Wszyscy tak o nim myślą, więc nie ma się czego bać. Poza tym wiesz, to miejsce z tradycjami. Mówią, że to właśnie tutaj Falka planowała zamach na króla Wridanka i wszczęcie rebelii.
Porównujesz się z Falką? Chyba nikt nie wpisał się w historię Redanii bardziej krwawo niż ona.
Jej rewolta zmieniła bieg historii i to nas łączy. Ale jeśli chodzi o przelewanie krwi, planujemy upuścić jej tylko Radowidowi. Cieszę się, że chcesz wziąć w tym udział. Przyznam, że nie byłem pewien, czy się zjawisz.
Myślałem o tym, co powiedziałeś, że dopóki Radowid żyje, Triss i Yennefer nigdy nie będą bezpieczne.
Żebyś wiedział. No dobrze, że się rozumiemy. W takim razie przejdźmy do rzeczy. Zdaje się, że mojego wspólnika już znasz.
Roche? Ty tutaj?
Emerytowani szpiedzy muszą się wspierać.
Kiedyś broniłeś króla. A teraz mieszasz się w zamach na innego?
Nie jestem z tego dumny, ale rozpatrywałem wiele możliwości i nie znalazłem lepszej. Radowid wiele razy udowodnił, że w głowie mu tylko własne interesy. Kiedy Kaedwen poprosiło go o pomoc, najechał na nie. Kiedy ja błagałem o wsparcie dla Wyzimy, odprawił mnie z kwitkiem. Teraz wojna wchodzi w decydującą fazę i musimy działać szybko. Nie mam już złudzeń. Martwy Radowid to wolna Temeria.
Dobra, a czego chcecie ode mnie?
Jeden z naszych pojechał się spotkać z informatorem i nie wrócił. Od tego, czego się dowiedział, zależy powodzenie całego planu. Musimy go znaleźć, a nie ma w okolicy lepszego tropiciela niż ty.
Nie musisz mnie brać pod włos, Roche. Macie jakieś wskazówki? Wiadomo, gdzie ten wasz wspólnik był widziany ostatnio?
Podróżował pod przykrywką obwoźnego szewca. Musiał przejeżdżać przez Pontar, najpewniej przez redański posterunek. Mamy tam swojego człowieka. On powinien wiedzieć więcej. Nazywa się Gregor.
Dobra, pogadam z Gregorem.
Dzięki. Postaraj się nie rzucać w oczy, o ile to możliwe. I pamiętaj, że od powodzenia twojej misji może zależeć przyszłość wojny, a więc Temerii i całej północy.
Wiem, spróbuję tego nie spieprzyć. Do zobaczenia.
Liczymy na ciebie, Geralt. Nikt cię nie widział, jak wchodziłeś?
Tylko Madame Serenity i twój przydupas.
A na ulicy?
Nikt. Co ty się tak denerwujesz?
Nie nerwowy, tylko ostrożny. Ty też powinien.
Wiem, kim jest. Dlatego długo liczyłem, żeby pozbyć się tego bardziej. Pracowałem w służbach specjalnych wielu projekty. Musisz mnie uczyć konspiracji.
Bo się pogniewamy.
Mucha taka, a ten lata jak kot z pęcherzem.
A deszcz kogo wina? Czarowników. A, no i?
Muta.
Ostatni raz.
Gdzie się pchasz, przybłędo? Najpierw glejt pokaż.
Glejt? Jaki glejt?
Taki, co poświadcza, żeś nie czarodziej. Bez niego nie można ani wejść do Novigradu, ani go opuścić.
Nie mam takiego glejtu.
To dalej nie przejdziesz. Następny.
Chwila, chwila. Jak zdobyć tę przepustkę?
Pierw trzeba złożyć ofiarę na rzecz kościoła, potem musi za ciebie poświadczyć trzech...
On może przejść. Tu są jego papiery.
Co? Ale skąd?
Nie twój interes. Wracaj na posterunek. Pozdrowienia od Sigiego Reuvena.
Znowu ten ból głowy.
Nie zatrzymywać się.
O! Jego powinniście spalić!
Dobry
Stop.
Szukam Gregora.
To znalazłem. Ktoś ty.
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli. A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Mam.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.
Wracaj, skąd przyszedłem.
Mój tata też miał kiedyś miecz.
Widać, że ściągnęwały, więc a wystarczyła wylać raz tydzień.
Dziwne. Wóz nie wygląda na uszkodzony. Rozejrzę się, może coś znajdę. Ślady szarpaniny. Pewnie komuś powędruje, a potem go wzięli. Nieźle.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta. But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie. A ten co tu robi?
Lakierki męskie.
Witaj.
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Hmm, hmm. Rog nie może, bo ok i pok będą źli.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.
I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o, tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Bywaj. Jaskinia.